Halo, halo, dzień dobry. Witamy na naszym kolejnym wyprawowym vlogu. Właśnie pomykamy przez naszą cudowną miejscowość. E, jedziemy, jedziemy tak, jedziemy teraz się zatankować. Muszę wyrównać ciśnienie w oponkach. I w dzisiejszym odcinku co? No będzie kopane, będzie kopane złoto. Jedziemy poszukać sobie miejscówek. Jest piękna sobota. Zrobimy gdzieś na pewno fajną nockę w dobrym miejscu. I w niedzielę też trochę pokopiemy, pogrzebiemy i coś ponagrywamy, także widzimy się za niedługo. Dotarliśmy do pierwszego miejsca, gdzie planowaliśmy kopać. Jak widać, Heniek już chodzi i zwiedza. Gdzie ty tam łazisz? Gdzie ty tam łazisz? Ej! Powiem wam, że po powodzi to nie wygląda za ciekawie. Wszystko wypłukane, to na śmieci. Tereny tutaj powalone drzewa. Cholera, sam nie wiem, szczerze mówiąc, płukać, nie płukać. No rzeczka tutaj taka jedna łacha była na zakręcie dość obiecująca, ale zobaczcie, jak to tutaj cały ten teren wygląda. No masakra. Tam jest taka łacha piasku dalej. Ja bym ten zakręt przekopał, szczerze mówiąc. Ale czy to kurde ma sens? No zawsze ma sens. Zobaczcie, jak tu musiała woda iść na te wszystkie gałęzie. Masakra. Masakra. Jaki żywioł, jaka woda. O panie. Przejdę się kawałeczek tutaj dalej. Pogoda nas też nie rozpieszcza niestety. Więc nie wiem, nie wiem, czy będziemy tu zostawać, czy będziemy jechać dalej. Zobaczcie. No nurt dość, nurt dość bystry. W miarę fajnie to wygląda.
Tam fragment taki i tutaj to, co niosło.
Hmm?
Z tej strony to, co niosło, tam gdzie woda tak zakręca.
No ten meander byłby do zrobienia. Dobra. Wiecie co, może my nie będziemy na razie tutaj, może na razie tu nie będziemy teraz kopać. Pojedziemy w drugie miejsce zobaczyć, jak to wygląda. I w razie czego, na razie sobie poobczajamy. Jest młoda godzina, jest jedenasta, więc mamy jeszcze kupę czasu. Także lecimy dalej w kolejne miejsce, jak coś to do zobaczyska.
Pokażę wam jeszcze pana zwiedzacza. Heniu, chodź, wracamy. Heniek, chodź. Idziemy do auta, jedziemy. I, i psisko poszło. Co tak patrzysz?
Ciekawe byłoby tam zajrzeć za tamte krzaki, skąd ta woda wypływa. No ale nie ten, jakbyś założył kalosze, to byś mógł przejść na tamtą stronę.
No w kaloszach bym poszedł.
No.
No tu jest fajne, ciekawe miejsce. Można by było pójść e, kawałek w górę. Te kamyczki przekopać. Heniek, nie wchodź tam, chodź.
Ja się sobie tutaj zastanawiam, że ta rzeka, rzeczka, strumyk, rzeczka chyba to jest, e, tam się rozgałęziła, bo tędy wypłukała trochę wodę z tamtej strony, więc ona tak, no, co rozwaliła, tą wymyła ziemię, no to tam.
No. A to spływała stamtąd.
I tam woda stoi za drzewem złamanym, więc no kropli.
Deszcz zaczyna padać. Zobaczcie na... Pogoda nas, mówię, nie rozpieszcza na razie. Ale to mają być takie małe, przelotne opadziki. Także w nosie z tym. Dobra. Nie wjeżdżałem tu dalej, bo samo błoto. Wszystko porozwalane. O, jak woda tędy przelatywała. Masakra, masakra. Dobra. Idziemy do auta. Pakujemy się i lecimy. Lecimy w kolejne miejsce. Siema. Dotarliśmy na miejsce. Na pewno jak zaraz wam pokażę, to wśród osób, które poszukują, płuczą złoto, jest ono doskonale znane. Jak to stwierdziła jedna z osób, na weekend was tutaj potrafi być nawet i pięćdziesięciu. Ja sobie znalazłem miejsce. Fajna taka łacha piachu jest naniesiona. W sumie z dwa, trzy miejsca. No wody, wody jest, wody jest akurat w sam raz pod kalosze. Więc teraz wam pokażę mniej więcej, gdzie będę kopał. O, obracaj się, pięknie. Ta łacha piachu, która tutaj jest naniesiona, tam widzicie na drugim brzegu. Te kamyki, ta łacha piachu. Tutaj na tym zakręcie, na tym meandrze sobie pochodzę, poszukam. No co, ustawimy przesiewacz i lecimy z koksem, co nie? Tutaj czyjś jest domek, a do auta, no idźcie, idźcie. Do auta rzut beretem. Chwila, moment. Tu w ogóle co widzę, ludzie, ludzie z namiotami, ze wszystkim rozstawieni, więc Weekendowcy. Więc ja przestawię auto, bo stoję jak cipa grochowa i się wezmę za, za ten, za rozpakowywanie sprzętu. Do później.
Właśnie mąż spaceruje po wodzie, szuka odpowiedniego miejsca, gdzie ustawić przesiewacz i ma trochę głęboko.
Przesiewacz bym dał tutaj.
No.
No ja ten piasek bym coś tutaj popróbował z tymi kamykami. Chociaż tutaj mam wrażenie, że już ktoś się chyba ustawiał, wiesz? Ale dobra. Przesiewacz i tak muszę dać blisko, bo akumulator nie wystarczy. Czy te kable od akumulatora. Co nie?
No.
Dobra, spróbujmy.
To zapraszam.
Czy wracamy, czy wracamy na tamtą łachę?
Tam byś miał bezpiecznie miejsce postawienia akumulatora?
Wszystkiego bezpiecznie.
No to idziemy tam. Taka jest decyzja. Jednak zmienimy miejsce i włączymy się, jak będziemy już gotowi do przesiewania. Przemieściliśmy się kawałek dalej. Mąż właśnie się zajął rozkładaniem e, przesiewacza.
To nie są rurki.
Sprzętu. No bo tam masz drugi.
To po co ten statyw tutaj?
Żebyś miał, żebyś nie mówił, że zapominasz. Obok są. O, właśnie tam. Czekaj. Cofnę się, scholuję chochołka. Neluś nam tu urządza zwiedzanie. Chodź, idziemy. Tu. Chodź, zostaniemy z panem. I idziemy do rzeczki z powrotem.
Oni wrócili? Oni. Zost- zostań tam. Tu jeszcze mała łopatka jest.
Ja na razie tylko wkręcam nóżki tak o, ja go zaraz będę poziomował. Teraz tylko po prostu przykręcenie, żeby były. Teraz obniżymy. Wstępnie, wstępnie ustawione. No i dobra. Bierzemy go do wody, żebym znowu nie wpadł w słonik. Na razie, gdzie ja tu akumulator ustawię? Co nie?
A jak postawisz się tam?
Nie, muszę, muszę dać tutaj. No i dobra. Pyk. Akumulator pójdzie gdzieś tutaj na brzeg. To co nie?
No.
Dobra, teraz trzeba podkopać miejsce na pompkę i do, do boju.
Sprzęt mamy ustawiony i do zobaczenia, jak będziemy już coś płukać. Ciąg dalszy kopania. Mieliśmy małą przerwę. Trochę nas deszcz przegonił. Mąż właśnie łopatuje.
Co?
Mówię, że właśnie łopatuje, że wróciliśmy, bo nas deszcz przegonił.
No.
Jesteśmy z powrotem. Mamy towarzyszy ze sobą na polanie, w której jesteśmy. Kopią, raz,
Nagraj. No.
kopią razem z nami.
Idziesz pomiskować?
Tak, tak. To ja muszę się jakoś tu kurwa podobać.
Jeszcze wam pokażę rzeczkę, meandry rzeczki.
Tu spokojnie przejdziesz.
O. Tutaj jest pan starszy, jak pilnuje wszystkiego, jak trzeba.
Kurwa, teraz Co? A tu nawet by to dobrze obłowił, złom jeszcze widzę.
O.
To jak tutaj kopać myślisz to?
Gdzie tam nóż?
Nie postawię tego w ogóle.
Ale padle możesz drewno. A wrzucić, wrzucać możesz tu. To nie jest problem.
Instrukcja od y,
Za, za, za tym
Tam przy sam...
weterana
kamieniem albo za tym drugim.
Tu za...
poszukiwacz, więc chłopaki od razu już tutaj nam podpowiadają, co, gdzie,
Z tyłu, z tyłu, za nim, to jest rozkładane.
A tutaj nie myślisz, że
jak mamy kopać.
Złoto się odkłada w takim miejscu, gdzie jest jakaś zawada, tak?
No.
Fajn, fajna sprawa.
To za tymi kamieniami możesz kurwa grzebać.
Panowie nam wytłumaczą i będziemy wiedzieć już na przyszłość.
Moja miska nie przesiewa, nie, ucie- nie ten, nie będzie stała w miejscu. Ale tu jest jakiś namiot.
Może przez jakiś czas tam później kamerkę Bartkowi, to zobaczy, zerknie co i jak tam pokażę
Tu już widzę. A, sam, ale mi zostaje sam kamień.
No właśnie też tutaj rzuciłem i też było, był sam kamień.
wam głębiej.
A tu za starymi kamieniami, pod starymi kamieniami podejrzewam, że na pewno. A to mi wykłukuje. Ja nie mam szansy, żebym na miskę tu znalazł.
Dlatego mówię, zacząłem tutaj brać przy tym.
A później się zastanawiasz, skąd to tak, bo to jak ten, yy, stawia większy opór w wodzie. Widzę, będzie konkurencja.
Ach, będziemy się, będziemy się wygryzać. <laughs>
My tak ze sobą rywalizujemy.
Da, bo ja nie mam nic lepszego do roboty.
Ale tutaj chyba te łupki się zatrzymały. Nie, one były tam. One były w brzegu już.
Ja nie mam nic lepszego do roboty, tylko rywalizować, kurwa, z ludźmi. Co nie?
Ja mam taki strachy.
Co?
Mam taki strachy.
Że co?
Bo się Tomek kłóci, że on tego nie będzie robił, bo on więcej robi. No ja przepraszam, ale robi, to robi. No to nie, no i tyle.
No tak.
Ja się długo nie pierdolę, telefon do chaty. Daj mi go.
To o tym. O mędze tam mówię.
Tak, obiekty. No to ich w ogóle ewenement.
Myślałem, że o tym kraju tam mówię.
Słuchaj, to mi tam w koło grzyba lata, bo to nie jest moja firma. Chociaż i tak na nim pojeździłem trochę ostatnio.
Daniel mi mówił, że ten. Że aż mi się go szkoda zrobiło.
Ale ja mam w dupie.
Ja mu powiedziałem, że mi go cały czas szkoda, bo on jest tak pokarany tym życie, że...
Jest taki głupi. Tomek już sobie znajdzie. Ja wiem, bo to. To jest świeży namiot, tego kurwa tu nie było.
Na bank nie było.
Pół roku temu tego nie było. Gdzie?
Na bank.
Latem. Latem, bo myśmy byli ostatni weekend y, czerwca.
Tam to widać, jak podczas powodzi niosło. Zobacz, te, te kamienie, a nurty, nurt był tu i tu.
To tak. To wszystko poszło kurwa takim jednym wielkim rzutem.
Dobry dzień, mamy niedzielę. Następnego dnia, wczoraj pokopaliśmy do dobrej, do dobrej nocy, fajnie, poznałem tutaj świetnych ludzi. E, powiedzmy, zintegrowaliśmy się. Poznałem ludzi z grupy, którą was, wam teraz pokażę naklejkę. O, na Facebooku dokładnie z tej grupy poznałem ludzi. Przemka, Krzycha. Stoimy, stoimy w tym miejscu. Nagrywamy.
Tutaj już zwijają sobie namioty. Spali. Linux sobie chodzi. Ognisko było. Kończą, bo będą jechali teraz kopać minerały. My wiwarkiem tutaj staliśmy. Zrobiliśmy sobie nockę, a rzeczka, rzeka, którą widzieliście na nagraniach u Kamili, jest dokładnie w tym miejscu. Nie przesiewałem materiału. Przesieję go sobie w domu, puszczę sobie nagrywanie. Po prostu wczoraj tylko ustawiałem przesiewacz, kopaliśmy i tyle. Także tutaj Wam robię szybkie nagranie. My z Kamą się zwijamy jeszcze zobaczyć kolejne miejsca, bo e, no niestety po powodzi nie chciałem ludziom bruździć, więc jedziemy teraz zobaczyć jeszcze jedno miejsce. Trochę pokopiemy, trochę wydobędę urobku i będziemy później jechać do domu i to płukać. O, ekipa stoi. Czekają na mnie, bo ja prawdopodobnie się zakopię wiwarem. Zobaczcie, jakie tutaj ślady są. Więc będą pomagali mi wyjechać stąd. Mili, wspaniali ludzie, także do później. Bryden, my już jesteśmy w domku, podjecha- w domu, podjechaliśmy na jeszcze jedno miejsce. E, trochę pokopaliśmy. E, wstępnie już przerobiłem e, ten materiał przez sito dwumilimetrowe. Teraz obrócę kamerę, Wam pokażę. Tutaj mamy ten materiał już przesiany przez sito dwumilimetrowe. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem. Będę to pakował na stół Golden Sharka, więc zaraz Was tutaj sobie nawet kartonik podstawiłem. Ustawię Was na kartonie, zrobię szybkiego timelapsa i zobaczymy, czy coś wyjdzie.
Szybka dogrywka, bo taki ze mnie wspaniały youtuber, że podczas płukania złota <clears throat> na stole, z którego teraz obejrzeliście timelapsa, nawet nie zauważyłem, kiedy mi się bateria w kamerze skończyła, a ja płukałem, płukałem i płukałem, także macie tutaj kawałek tego timelapsa. Wyszło złoto, bo na pewno jesteście ciekawi, czy coś wyszło, więc podejrzewam, że podczas teraźniejszego mojego monologu gdzieś tutaj dam wam zdjęcie, złotko będzie na karcie, także bardzo dziękuję za oglądanie i do kolejnego materiału. Cześć! Coś chce? O, pa! Ej, Henka wam nie pokażemy, bo gdzie jest?
Śpi na balkonie.
Bo Heniek poszedł spać na balkon, on ma w nosie. On bardzo zmęczony był cały wyjazd. Czółko.